Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić łatwy i prosty obiad. Mamy pomidorki. Tutaj mamy naszego kurczaka, a tutaj mamy cebulę. Tutaj już smaży się cebula. Tutaj mamy już naszą cebulkę i patrzcie, jak ładnie wygląda. Jest taka oszklona. Właśnie obrabiam mięso. Tutaj mamy już gotowego, pokrojonego kurczaka. Pokrojonego kurczaka trzeba lekko obsmażyć i dodać do cebulki. Teraz możemy tutaj właśnie to pomieszać i trzeba to dusić. Tego kurczaka trzeba dusić z cebulką przez kilka minut. Tutaj już jest dodana śmietana osiemnastka. No i to jeszcze chwilę musi się podgotować. Tak prezentuje się gotowy obiad. Tu mamy nasze pomidorki, nasz makaron i kurczak w sosie.